Trudno ignorować fakt, że w ostatnich miesiącach wielu komentatorów zarówno w mediach, jak i w przestrzeni internetowej coraz częściej powtarza tezę: Putin wygrywa tę wojnę.
To wszystko, co my tu mówimy, to w sposób oczywisty również wie Putin. Znaczy wie, że wygrywa.
To wręcz fascynujące zjawisko, które pokazuje, jak łatwo można dać się zwieść fasadzie propagandy, szczególnie gdy jest ona podawana w odpowiednio wyważonej narracji. Kreml od początku wiedział, że w świecie dwudziestego pierwszego wieku wojna toczy się nie tylko na froncie, ale także w umysłach ludzi. Dlatego obok czołgów i dronów równie istotnym narzędziem stały się media, manipulacja i kreowanie obrazu nieuchronnego zwycięstwa wielkiej i niezatapialnej Rosji Putina. Jednak kiedy odrzucimy mgłę dezinformacji i spojrzymy na fakty, wyłania się coś zupełnie innego. Obraz wojny z setkami tysięcy ludzi w sile wieku, zabitych lub trwale okaleczonych fizycznie bądź psychicznie. Rosja wcale nie jest niezatapialna, podobnie jak jej osławiona flota cieni ukrywająca się pod obcymi banderami. A ta niby operacja specjalna kosztuje niewyobrażalne zasoby, zarówno te ludzkie, sprzętowe, jak i finansowe. Natomiast ogłaszane wszem i wobec sukcesy są co najwyżej pyrrusowe, bo Kijów robi wszystko, by ta wojna Rosję naprawdę zabolała. Co więcej, z tygodnia na tydzień owe w cudzysłowie ukąszenia paraliżują coraz bardziej rosyjską gospodarkę. Natomiast spektakularne ataki na rosyjskie tankowce z floty cieni warte miliardy dolarów stały się w ostatnich dniach symbolem tego, iż wszystko, co powiązane z Kremlem, musi mieć się na baczności. Zapraszam, moi drodzy widzowie, na dzisiejszy reportaż. W obliczu globalnych niepewności sam stawiam na dywersyfikację portfela. Plany inwestycyjne X T B pozwalają mi regularnie inwestować w setki funduszy E T F. Dowiedz się więcej na temat tego rozwiązania. Amerykańskie wsparcie militarno-finansowe dla Ukrainy rzeczywiście osłabło, a Europa ewidentnie boryka się z własnymi kryzysami. W efekcie Kijów także z powodu niepohamowanej korupcji musi w przeważającej mierze walczyć sam, mając na barkach nie tylko braki w kapitale ludzkim czy finansowym, ale także polityczne spory, zmęczenie społeczeństwa i wspomniane złodziejstwo, którego nie sposób wyplenić. Ale nawet w takich warunkach opór trwa już trzy i pół roku i patrząc z tej perspektywy już sam wydłużający się czas trwającej batalii jest upokarzającą klęską dla Putina i jego kremlowskich kamratów. Bo jeśli celem rosyjskiej niby operacji specjalnej była szybka aneksja Kijowa, kontrola całej Ukrainy i zmuszenie Zachodu do kapitulacji, to już dawno wiemy, że ta misja zakończyła się spektakularną klapą. A taki rozwój sytuacji budzi u Putina z pewnością frustrację, czego symbolem może być chociażby wycofanie się z kolejnych konwencji międzynarodowych, jak ta o zakazie tortur.
Władimir Putin zainicjował proces wycofywania kraju z traktatu międzynarodowego Chodzi o Europejską Konwencję o zapobieganiu torturom oraz nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu albo karaniu. Proces wycofywania Rosji z Europejskiej Konwencji o zapobieganiu torturom rozpoczął się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy premier Michaił Miszustin podpisał dekret w tej sprawie dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Współczesny car Rosji zamiast błyskawicznej wojny prowadzi walkę na wyniszczenie, która bardziej przypomina pierwszą wojnę światową, aniżeli triumfalne marsze Armii Czerwonej podczas drugiej wojny światowej. Rosyjskie wydatki wojenne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku są porównywalne z całym P K B Ukrainy, a Wowa w sierpniu nakazał podpisać kolejne kontrakty z trzydziestoma pięcioma tysiącami nowych ochotników. Przemysł zbrojeniowy działa na pełnych obrotach. Drony, pociski i inne uzbrojenie powstaje w liczbach większych niż kiedykolwiek wcześniej. Choć pod względem sprzętu nie jest już aż tak różowo, jak mogłoby się wydawać, bo nie pomaga nawet kanibalizacja tego zalegającego od lat na magazynach. A dodatkowo problem polega na tym, że skala strat jest równie porażająca i fizycznie nie da się ich nadrobić. Niezależne źródła mówią o ponad dwustu pięćdziesięciu tysiącach poległych rosyjskich żołnierzy. Jeśli nawet te dane byłyby przesadzone, to takich ludzi jak ten były soldat jest w Rosji niezliczona ilość.
Chętnie bym tam wrócił, choćby na chwilę.
Я б с удовольствием вернулся туда, если не нога. Наверное, блин,
Pewnie, kurczę, właśnie przez to,
из-за этого вот,
no jakby to ująć.
как бы, как бы это выразиться, из-за вот этой жизни на грани, что ли.
Chętnie bym tam wrócił. Gdyby nie noga.
A dodatkowo tysiące zniszczonych czołgów i pojazdów opancerzonych, setki samolotów i okrętów. Rosja dosłownie spaliła w tej wojnie zapasy broni, rezerwy walutowe i nadwyżkę budżetową, jakie gromadziła przez dekady. A jednocześnie nie osiągnęła żadnego z kluczowych celów strategicznych. Kijów wciąż się broni, Charków i Odessa pozostają poza zasięgiem. A nawet zdobycie średniej wielkości miast Donbasu zajmuje miesiące, jeśli nie lata. Paradoks rosyjskiego zwycięstwa polega na tym, że nie wynika ono z osiągnięć Kremla, ale raczej bardziej z porażek Ukrainy i zmęczenia Zachodu. Ukraińska kontrofensywa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku owszem nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Nie udało się utrzymać przyczółków w rejonie Kurska, a w Europie i Stanach Zjednoczonych pozostał niesmak związany z kosztami wsparcia. Ale to wciąż nie oznacza, że Putin wygrał. To jedynie świadczy o tym, że Ukraina poniosła swoje straty, jednak patrząc z perspektywy Moskwy, Te pseudosukcesy nie przybliżyły jej nawet o krok do kapitulacji przeciwnika, który kiedyś, będąc krajem przyjaznym dla Kremla, dziś jest jego zatwardziałym wrogiem, jak chyba nigdy dotąd w historii. Putin od początku zakładał, że Ukraina rozsypie się jak domek z kart. Tymczasem zamiast szybkiego triumfu otrzymał przedłużającą się wyjątkowo kosztowną kampanię, która wymaga stałego dopływu ludzi, pieniędzy i sprzętu. Rosja, choć trzykrotnie większa pod względem populacji i pięciokrotnie silniejsza gospodarczo, ugrzęzła w konflikcie, który pochłania jej potencjał na lata. Co więcej, wojna finansowana jest już nie tylko z petrodolarów i rezerw walutowych, ale także z długu. A więc przyszłe pokolenia Rosjan będą musiały spłacać słony rachunek za imperialne ambicje Putina. To nie jest wizja zwycięstwa, to tylko wizja powolnego samobójstwa państwa, które przejada swoje zasoby, morduje własnych obywateli i traci czas, którego nigdy nie odzyska. Teraźniejszość pokazuje nam, że we współczesnych wojnach nie da się wygrać tak, jak wyobrażają sobie to autokraci. Nie można już zdobywać bogactwa ziemi i niewolników w stylu dawnych imperiów. Dziś wojna to przede wszystkim ekonomiczna katastrofa wysysająca środki, które mogłyby budować przyszłość, zamiast niszczyć teraźniejszość. Dlatego nawet jeśli propaganda Putina przekonuje, że Rosja triumfuje, to każdy dzień trwania konfliktu działa na jej niekorzyść. Ukraina jest zrujnowana, ale wciąż zadając putinowskiej gospodarce wojennej coraz boleśniejsze ciosy. Gdy o godzinie czwartej czterdzieści pięć nad ranem rosyjska flota cieni doznała jednego z najpoważniejszych ciosów w całej historii tej wojny. To, co miało być niewzruszoną bazą i bezpiecznym portem, okazało się areną jednego z największych sukcesów ukraińskiej strategii dronowej.
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас спим.
Да, на Лукойл прямо, смотри. Прямо на
Atak na port naftowy w Primorsku, z którego Rosja wysyłała około dwadzieścia procent swojego eksportu ropy naftowej drogą morską i będący drugim największym rosyjskim portem na Bałtyku, okazuje się być więc ważnym strategicznie punktem na mapie Rosji, zarówno pod względem wojskowym, jak i gospodarczym. W wyniku precyzyjnie zaplanowanej operacji ukraińskie drony nie tylko zniszczyły infrastrukturę krytyczną, ale też trafiły w samo serce rosyjskiego systemu finansowania wojny, a która od miesięcy była na celowniku ukraińskich służb i ich partnerów z Zachodu. To właśnie dzięki niej Moskwa nadal mogła zasilać swój budżet wojenny, sprzedając ropę państwom trzecim, często przy użyciu fikcyjnych spółek, statków pływających pod egzotycznymi banderami. Według szacunków Financial Times z dwa tysiące dwudziestego piątego roku rosyjska flota cieni to setki takich statków, z czego znacząca część była używana właśnie do obchodzenia restrykcji na Bałtyku. Port w Primorsku obsługiwał rocznie eksport ropy wart nawet piętnaście miliardów dolarów. Dwa rosyjskie tankowce, Kusto i Kajun.
Jednostki pływające pod flagą Seszeli. Ukraiński plan był ponoć przygotowywany miesiącami. Oparty został na koncepcji rojów, czyli dziesiątek, a nawet setek dronów, które oczywiście tylko w niewielkiej ilości miały dolecieć do celu, ale miały zmusić rosyjską obronę przeciwlotniczą do popełnienia błędu. Kilkadziesiąt prostych, tanich dronów zostało użytych jako wabiki, by przyciągnąć uwagę baterii S czterysta broniących Petersburga. W tym samym czasie specjalne zmodyfikowane drony U J dwadzieścia sześć Bóbr, zdolne do lotu na dystansie nawet tysiąca kilometrów, kierowały się ku portowi w Primorsku. By zmylić putinowskie siły, bezzałogowcom towarzyszyły urządzenia zakłócające, które skutecznie oślepiały rosyjskie radary i myliły operatorów systemów Pancyr S jeden oraz Buk. Kluczowe były ostatnie minuty lotu. Drony leciały nisko nad linią horyzontu, wykorzystując naturalne przeszkody, przez co nawet zaawansowane rosyjskie radary wykryły je dopiero wtedy, gdy było już za późno. Rosyjska obrona powietrzna, choć zadziałała zgodnie z procedurami, dała się wciągnąć w ukraińską grę. Meldunki o zestrzeleniu setek dronów dawały fałszywe poczucie zwycięstwa. Generałowie w Petersburgu byli przekonani, że zatrzymali atak. Tymczasem siedem dronów Bóbr przebiło się przez obronę i dotarło do celu. Część z nich uderzyła w stację pomp, która była sercem całego portu, wywołując eksplozję o sile wystarczającej do wyłączenia całej infrastruktury. Kolejne trafiły w tankowce Kusto i Kailun, powodując pożary, które objęły setki tysięcy baryłek ropy. W ciągu kilkudziesięciu minut port w Primorsku zmienił się w kulę ognia. Obrazy satelitarne, które obiegły media na całym świecie, pokazały skalę zniszczeń niemożliwą do zatuszowania propagandowymi komunikatami. Według analizy Bloomberga każdy dzień przestoju Primorska to strata dla Rosji około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu milionów dolarów. Eksport na poziomie miliona baryłek dziennie został wstrzymany, a tankowce floty cieni musiały szukać alternatywnych tras i portów, co wiązało się z gigantycznymi kosztami i ryzykiem. Tym samym Ukraina kolejny raz realnie uderzyła w podstawy finansowe rosyjskiej machiny wojennej, pokazując światu, że nie trzeba mieć setek samolotów czy rakiet balistycznych, aby sparaliżować strategiczną infrastrukturę przeciwnika. Wystarczy inteligentna strategia, tanie, ale dobrze zaprojektowane drony i perfekcyjne rozpoznanie. Co istotne, atak na Primorsk nie był tylko ciosem militarnym, ale także sygnałem dla globalnych rynków energetycznych. Ceny ropy natychmiast poszybowały w górę, a ubezpieczyciele zaczęli kwestionować możliwość objęcia ochroną tankowców związanych z rosyjską flotą cieni. Reuters w jednej ze swoich ostatnich publikacji Dał wręcz do zrozumienia, Ukraina zdołała zachwiać najważniejszym sektorem putinowskiej gospodarki i chce w ten sposób pokazać Stanom Zjednoczonym i Donaldowi Trumpowi, że nadal potrafi stawiać opór nawet z ograniczoną do minimum pomocą militarną i finansową. To wydarzenie otworzyło także kolejny raz debatę w samej Rosji. Jak to możliwe, że jedno z najlepiej chronionych miejsc w całym państwie zostało zniszczone przez tanie, niewielkie bezzałogowce? Ta operacja była pokazem nowej ery wojny, epoki, w której nie liczy się tylko wielkość armii czy liczba czołgów, ale zdolność do przechytrzenia przeciwnika i wykorzystania jego rutyny przeciwko niemu. Kijów udowodnił, że w starciu Dawida z Goliatem przewagę daje nie masa, ale inteligencja, odwaga i determinacja. I właśnie dlatego zniszczenie części tankowców i infrastruktury portowej Floty Cieni w Primorsku przejdzie do historii nie tylko jako sukces militarny, ale też jako symboliczny moment, w którym Rosja kolejny raz poczuła, że nie jest nietykalna. I nawet pomimo tego, że putinowskie wojska wciąż formalnie kontrolują część Donbasu i Krym, paradoksalnie nie zbliża to Putina do realizacji jego imperialnych marzeń. To, co dziś widzimy, moi mili, to nie triumf Moskwy, lecz powolne odkrywanie jej słabości, zarówno militarnych, jak i gospodarczych. Putin chciał zbudować narrację o sile i nieuchronnym zwycięstwie, a tymczasem każdy kolejny atak dronów, każda fala sankcji i każdy miesiąc przeciągającej się wojny obnaża coraz bardziej jego bezradność. Rosja zamiast potężnego imperium przypomina kolosa na glinianych nogach, który traci równowagę na oczach całego świata. I właśnie dlatego ta historia dopiero się pisze, a jej finał wcale nie musi wyglądać tak, jak marzy się kremlowskiej wierchuszce. Dzięki, moi drodzy, że byliście ze mną. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i wsparciu kanału. To naprawdę pomaga rozwijać ten projekt i dostarczać Wam kolejne intrygujące materiały. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia wkrótce. Cześć.